Nie jesteś odpowiedzialny za to, że się uzależniłeś. I powiem Ci tak, że yy, nie chodzi o to, żeby skupiać się, dlaczego tak się stało, kto jest za to odpowiedzialny. Wiem, że szukałeś, szukałaś winnych. Rodziców, brata, ojca, Boga, kolegów. To nie ma znaczenia. Ważne, że teraz wiesz, że podejrzewasz, że może usłyszałeś. I teraz, skoro jesteś świadomy, świadoma, to jesteś odpowiedzialna za to, co dalej zrobisz. Masz wybór. W tym momencie masz wybór. I powiem Ci, daj sobie szansę. Yy, ponieważ jeśli myślisz, że dasz sobie radę, bo teraz wiesz, to decyzja, żeby nie pić, decyzja abstynencji nie wystarczy. Ponieważ u osób uzależnionych pojawia się to, co nazywam głodem alkoholowym. Jest to przymus picia. Jak sobie z tym poradzić, o tym dowiesz się od innych alkoholików. Ale głód alkoholowy to jest jeden z objawów, który będzie cię zmuszał, tak, wywierał presję, żebyś się napił. Kiedy będzie źle się czuł, kiedy będzie się czuła samotna, kiedy spotka cię coś przykrego. Od razu pojawi się, napij się, taka myśl. I głód alkoholowy objawia się właśnie w sferze myśli. Napij się, poczujesz się lepiej. W sferze emocji, rozdrażnieniem, yy, obawami, jakimś złością, irytacją, w zachowaniu, niespokojem. Yy, znasz siebie, jak chodziłaś od ściany do ściany, od lodówki, czepiałaś się, wypijałaś więcej kaw, jeżeli palisz więcej, wypalałeś papierosów, yy, czepiałeś się najbliższych, czepiałaś się. A po co to wszystko? Po to, żeby mieć pretekst, napić się. Nie do końca byłeś świadomy też tego, że jesteś na głodzie, chce ci się pić. To twoi najbliżsi wiedzą, aha, już się rzuca jak lew w klatce. Jemu się chce pić i szuka pretekstu. Sami alkoholicy mówią, kiedy chciało mi się pić, byłem na głodzie, cokolwiek by ona powiedziała. Zupa za zimna, za gorąca, to nie ma znaczenia. Chciało mi się pić. Bo tak się objawia głód alkoholowy. Ale możesz nauczyć się, jak sobie z nim radzić. Co masz zrobić? Po prostu pójść. Może inaczej. Najpierw przyznać, mam problem z alkoholem. Poszukaj pomocy. Właśnie poszukanie pomocy jest dla ciebie najważniejszym krokiem na początek.